Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu rozgrywanym w ramach jedenastej kolejki pomorskiej czwartej ligi, w którym Bytovia Bytów zremisowała bezbramkowo z Jaguarem Gdańsk. Na dzisiejszej konferencji proszę o zabranie głosu trenera Bytovii Bytów Karola Szymleka.
No mecz, mecz tak dwóch połówek, tak? Pierwsza połowa w naszym wykonaniu uważam była bardzo dobra. Stwarzaliśmy sobie sytuację, graliśmy szybciej piłką, staraliśmy się tworzyć te, te, te zagrania gdzieś tam przez środek, szukaliśmy prostopadłych piłek, gdzieś były akcje oskrzydlające. Mówię, no pierwsza połowa bardzo, bardzo na plus. Jeśli chodzi o drugą część meczu, to no, nie weszliśmy, tak jakbyśmy nie wyszli z szatni. Drużyna gości zmieniła ustawienie, stworzył się problem, jeśli chodzi o naszą grę. Nie mieliśmy już tyle swobody, tyle miejsca, aby rozegrać piłkę. Drużyna przeciwna była bardziej agresywna i no, trzeba przyznać, też mieliśmy trochę szczęścia, jeśli chodzi o tą drugą część spotkania, bo tam kotłowało się kilka razy pod naszą bramką, gdzieś ta piłka nie, nie trafiała do, do naszej siatki na szczęście. Aczkolwiek też, też mieliśmy jakieś jeszcze swoje sytuacje, tak, po, po, po strzale Artura Rzepińskiego, gdzieś obrońca z, z linii wy, wybił piłkę. Myślę, że no, cenny, bardzo cenny remis. Trzeba zwrócić uwagę na to, że no Jaguar do tej pory stracił tylko sześć bramek, także w ogóle stworzyć sobie jakiekolwiek sytuację w meczu z Jaguarem jest niezmiernie ciężko. Nam to się dzisiaj udawało, aczkolwiek mówię, no druga połowa w naszym wykonaniu była słabsza. Myślę, że końcówkę gdzie już przestawiliśmy trochę zespół na inne granie, inne ustawienie, już, już było trochę lepiej, stąd tworzyliśmy sobie te, te okazje z kontr. I wynik, myślę, zero zero, jak najbardziej bierzemy, bierzemy to jako, patrząc szczególnie na tę sytuację, co miał Jaguar, jako, jako dobry wynik. Po raz kolejny nie przegrywamy mecz i to jest bardzo ważne, cały czas pniemy się do przodu, nie przegrywamy i o to chodzi. Gratulacje dla chłopaków za, za ambicje, za walkę. Mimo tego, że cierpieliśmy, wytrzymali to i jeszcze raz brawa. Remis uważam jako, jako dobry wynik w meczu z Jaguarem. Przypomnę, kandydatem, jednym z głównych kandydatów do awansu do, do trzeciej ligi.